Siema mordeczki, tu Ozdóbka. Mamy czasy pandemii, wiecie. Siłownie wszystko pozamykane. Więc ja zawsze w nocy wyjeżdżam na łowy. <laughs> Nie no, na trening jadę. I posłuchajcie, dawno nie jechałem tym miejscem. Zobaczcie. Się zastanawiam, co tam stoi. Zobaczmy razem. Może tam badania robią na koronawirus albo szczepionki, akcja szczepienia. Chuj wie, nie wiem. Ciekawe, czy zrobili przejazd. Jak myślicie? Zrobili przejazd dla rowerzystów? Na razie ładnie mi oświetlili. Na początku myślałem, że to jakiś yy, robot stoi. What the fuck? Ej, nie ma przejścia. Czy jest? Chyba nie ma. Idziemy w lewo czy w prawo? Dawajcie interakcję. <gasps> Policja. No to kurwa w prawo nie pójdziemy, bo zaraz... Nie, to, to chyba karetka. Co to jest? Uch. Moja stara kości zaraz zobaczą, co tu jest. Dzienniki? O kurwa mać, nie ma przejścia. Się wyjebałem. No w lewo to my na pewno nie pójdziemy. Kurde. Próbujemy w prawo. Kurwa, siatka. No to się wjebałem, zobaczcie. O, tam jelenie, to mogę jelenie udawać, zobaczcie. Chuj, kurwa. Chyba to nie jest przepisowo, nie? No ale wiecie, jak to się mówi, takie czasy, kurwa. Jak znam życie, to się wpierdolę na policję. Opa! Opa! Dobra, udało się. Łamiemy, kurwa, przepisy, ale tutaj widzę więcej łamie. Tam pan bez maseczki. A ja z maseczką.
Dziura. Dziura jak u dziewicy orlańskiej. Kurwa, policja, bez kitu. Nie. Taksówka, ale dalej chyba psy. Chuj, będziemy spierdalali. Nic nowego. Nie no, żartuję. Zatrzymałbym się. I się zapytał, dlaczego przyjazdu nie ma. Dobra. Trochę oszukaliśmy. A słuchajcie, a co tam słychać w ogóle? Trzecia fala pandemii, nie? A K S W teraz robi ten i Godlewska będzie się biła. Wiecie, ostatnio byłem w sobotę, była chyba czwarta jedenaście w nocy i słyszę, ktoś mordę, że wyzywa, nie? Patrzę, że jakaś kulka się w, w leginsach wydobyła, ledwo to wszystko poupinane, a gość do niej podbiega i się pyta, czy może selfie. Ja mówię, kurwa, kto to jest? Wiecie, kto to był? <laughs> Ja pierdolę. A była najebana i w ogóle rzucała wszystkim. Inaczej wam powiem. One dwie siostry G. <laughs> Która, którą znokautuje tam? Jak myślicie? Kurwa, co to za w ogóle za czasy? Goście dorośli się biją. Politycy walczą o władzę. Mówią o pandemii. Kurwa, to zawsze ja mówiłem, że mamy dwa światy, nie? Że mamy tych bogatych i biednych. Teraz mamy bogatych, biednych, chorych na koronawirus, cho-, chorych na głupotę, chorych na władzę, chorych na kasę. Czyli <laughs> totalny chaos. A tak poważnie, ciekawe, co to pokolenie powie w dwa tysiące dwudziestym trzecim e, swoim dzieciom, następnemu pokoleniu. Byliśmy spoko. Spoko to było rok temu, jak mieliśmy chyba pięciu zarażonych, a teraz mamy dwadzieścia tysięcy i mówimy, że jest spoko. To ja się już kurwa boję, jak powiedzą, że jest chujowo. <laughs> Bo jak tak jest spoko, no to dobrze. A, a Wojtek Gola, powiedzmy, książka na przykład z dodatkami, takimi jakimiś zdjęciami albo ujęciami z Fame House'u dla Meduzy, tam dla Boxdela. To by był dopiero fame, nie? dwudziesty trzeci zero ósmy. Kto ma taki tatuaż? To jest chyba Sabat Czarownic wtedy, nie? Tak, tak, tak mi się wydaje. Nie no, żartuję, witam w grze. <laughs> Ale wkurwiam hejterów, co? Wiecie, co jest najlepsze? E, że teraz każdy każdego chce jebać, nie? Kurwa, trzeba dupą przy ścianie chodzić, później to cię wyjebie. <laughs> Najważniejsze w pozycji od tyłu, żeby zawsze być z tyłu, pamiętaj. A ja jedną datę dobrze pamiętam, czekaj, to był zero dziewiąty dziesiąty dwa tysiące dziewiętnasty, taka wiekopomna chwila, to była chyba środa, dzień loda, nie? Nie? Tak czy nie?